Dziękuję serdecznie panu profesorowi za ten wspaniały, intrygujący wykład historyczny. Mam tylko nadzieję, że nasze dzieci i wnuki będą miały okazję jeszcze słuchać takich wykładów w szkołach, bo po tym, co pan profesor powiedział, już wiemy na pewno, jak ważna jest historia w edukacji następnych pokoleń i jak bardzo niektórzy o to nie dbają i jak bardzo im na tym nie zależy. Pan profesor Andrzej Zybertowicz, wywołany przez pana profesora Nowaka do tablicy. Proszę bardzo, panie profesorze.
Witam Państwa serdecznie. Najpierw polemika wobec Andrzeja Nowaka. Jego wypowiedź była niespójna. Powiedział, że ojczyzna nie jest projektem, jest dziedzictwem, a potem w duchu eseju o duszy polskiej profesora Legutko wykazał, że jesteśmy narodem zdewastowanym po serii katastrof cywilizacyjnych i potrzebujemy rekonstytucji, potrzebujemy projektu, który zogniskuje nasze energie. Przede mną rozpościera się loża VIP-ów. Zobaczcie Państwo, w tej loży, mówię tym, którzy są dalej, są wolne miejsca. Obóz patriotyczny ma wolne miejsca dla swoich elit. Zachęcam wszystkich do wyruszenia w podróż po bycie przywódcami tej Polski, która musi zostać zrekonstruowana. Teraz poproszę prezentację. Proszę Państwa, nie będę mówił, kto Polską rządzi. Ja powiem, dlaczego rządzi. Uważam, że odpowiedź na pytanie, dlaczego rządzi ten, kto rządzi, jest dla nas jako obozu patriotycznego ważniejsza niż odpowiedź na pytanie, kto rządzi. Gdzie VIP-y mogą widzieć tą prezentację tutaj? A ja nie widzę jej. Proszę cały czas prezentację wyświetlać, żebym wiedział, co mam mówić. Proszę Państwa, na pytanie, dlaczego rządzi Polską ten, kto teraz rządzi, odpowiedź się nasuwa oczywiście. Z powodu błędów jednej osoby, z powodu błędów Jarosława Kaczyńskiego jako premiera. Ale gdybym jako socjolog poprzestał na tej odpowiedzi, to bym nadmiernie zdefiniował rolę jednostki w historii. Nie mogę na tym poprzestać, nie mogę przeceniać roli jednostki w historii. Prezentacja mi znikła i nie mam w głowie nic do powiedzenia. O, proszę Państwa, główne motywy opowieści. Będę mówił o systemie trzeciej RP i o elektoracie systemu trzeciej RP. Nie o elektoracie Platformy, nie o elektoracie SLD, nie o elektoracie partii Andrzeja Rozenka. Nawet nie o elektoracie partii, która jest kwintesencją systemu trzeciej RP, czyli PSL-u. Będę mówił o elektoracie systemu trzeciej RP. Będę mówił o tym, Że pod koniec lat 90. dwójka wybitnych profesorów, Jerzy Hausner, ekonomista, później wicepremier w rządzie Leszka Millera i profesor Mirosława Marody, obecnie wiceprezes Polskiej Akademii Nauk, socjolog, skonstruowali koncepcję instytucjonalizacji nieodpowiedzialności. I w dość głęboki sposób opisali mechanizmy, które to powodują. Ale dzisiaj nie zastosują tej koncepcji, żeby powiedzieć, że za rządów żadnej ta ekipy ta instytucjonalizacja nie była bardziej rażąca, że wicemarszałkiem Sejmu dostaje człowiek, który popełnił rażące błędy w zarządzaniu Ministerstwem Infrastruktury, marszałkiem Sejmu kobieta, która popełniła rażące błędy w zarządzaniu Ministerstwem Zdrowia. Na wyższy stopień generalski zostaje mianowany szef Biura Ochrony Rządu, który popełnił rażące zaniedbania w realizacji swoich zadań. A ponad 100 tysięcy moich rodaków z Małopolski wybiera do Senatu ministra obrony narodowej, byłego ministra obrony narodowej, który jest odpowiedzialny za rażące zaniedbania. Socjologowie polscy nie będą pogłębiali koncepcji instytucjonalizacji nieodpowiedzialności. Będą tworzyli, to znowu termin profesor Mirosławy Marody, kolejne diagnozy bez konsekwencji. Mamy niekiedy dość głębokie diagnozy opisujące schorzenia różnych sfer życia społecznego, z których nie ma żadnych konsekwencji. I to jest pewna cecha sytuacji. Gdy jeżdżę na liczne spotkania, to widzę niebezpieczny automatyzm myślowy w obozie patriotycznym. Chęć pogłębiania kolejnych diagnoz, które prowadzą tylko do defetyzmu i niechęć albo nieumiejętność programowania, mówienia o rekonstytucji naszych zadań instytucji jako pewnego projektu. W efekcie <clears throat> mamy racjonalizację indywidualizmu na założeniu, że nie można nic zrobić w sferze publicznej, ale można troszczyć się o byt swój prywatny, swojej rodziny. Ja nacisnąłem guzik, ale prezentacja zniknęła. Proszę Państwa, Polska jest... Polska. Panie premierze, proszę nie podpowiadać. Polska znajduje się w sytuacji, która przez część badaczy społecznych jest opisywana jako pułapka społeczna. To jest sytuacja, która jak jest oceniana przez większość, albo niekiedy przez wszystkich, jako dolegliwa, jako nie do przyjęcia, ale ludzie mają racjonalne motywy, żeby ją podtrzymywać. Do konstrukcji tej pułapki doszli badacze między innymi programów antykorupcyjnych w Afryce. Stwierdzili, że na przykład w Kenii badani stwierdzili, że nie chcą uczestniczyć w korupcji, ale ponieważ wszyscy wokół uczestniczą, byłoby nieracjonalne zrezygnowanie z działań korupcyjnych jako metody zabezpieczania swoich interesów.
Otóż ta pułapka powoduje, że system jest na poziomie tak zwanej suboptymalnej równowagi, to znaczy, że dostępne naszemu społeczeństwu zasoby są wykorzystywane w mniejszym stopniu niż to jest możliwe. A teraz chciałbym Państwu odpowiedzieć na pytanie, dlaczego rządzi, jaki jest elektorat systemu trzeciej RP. I zacznę od ludzi zaufania społecznego, od lekarzy i prawników. Niedawno podano informację, że w Małopolsce 80% lekarzy i prawników, którzy prowadzą prywatne praktyki, poinformowało urzędy podatkowe, że ich dochody z tych prywatnych praktyk są niższe niż średnia krajowa. W związku z tym nie muszą mieć kas fiskalnych. Otóż wydaje się, że bez specjalnych badań socjologicznych można uznać, że wielu z nich po prostu oszukuje. I to jest pewna część elektoratu trzeciej RP. Oni chcą, żeby ci wielcy złodzieje, którzy są na górze, nie przeszkadzali w małym złodziejstwach. Takich sytuacji mamy pełno. Obecny system jest w pewnej równowadze, w pewnej stabilności, bo nastąpiło zsynchronizowanie dwóch przekazów kulturowych, które nie są expressis verbis, nie są otwarcie komunikowane i dlatego przez dłuższy czas nie rozumieliśmy tego mechanizmu. Jeden przekaz idący z góry od platformy to jest przekaz wypowiadany półgębkiem. Nie traktujemy rządzenia poważnie, nie traktujemy wspólnoty poważnie, nie traktujemy Polski poważnie. Będziemy pilnowali, żeby w sytuacjach krytycznych była przysłowiowa woda w kranie. Przymykamy oko coś, co wy robicie. I cała atmosfera przyzwoleń na wszystkich sferach życia społecznego, w administracji, w szkolnictwie, wszystkich szczebli. Uczniowie udają, że się uczą, my udajemy, że uczymy. Członkowie komisji przetargowych udają, że uczciwie rozstrzygają konkursy, przedsiębiorcy, że uczciwie w nich startują. Sytuacja pewnych przyzwoleń. I otóż zaczynam od tego elementu elektoratu trzeciej RP, a nie od oligarchów i ich sieci klientelistycznych, którzy są istotnymi elementami, bo ta tkanka kulturowa przyzwoleń, przyzwolenie na kulturę byle jakości stało się strukturalną cechą, która jest odziedziczoną po PRL-u, ale zarządów obecnej koalicji została doprowadzona do typu idealnego. Jeśli nie zrozumiemy tego wymiaru, to wszelkie sposoby myślenia, które sam współtworzyłem jeszcze kilka lat temu, koncentrujące ostrze działania politycznego na tak zwanym układzie, czyli zakulisowych graczach dysponujących wielkimi zasobami, będzie rodziło nieefektywne strategie polityczne. Inne elementy, proszę Państwa, tego elektoratu systemu trzeciej RP są na slajdzie.
Otóż ten elektorat funkcjonuje w obszarze racjonalnego strachu i irracjonalnych lęków trzeciej RP. Racjonalny strach to są ci na przykład biznesmeni, którzy płacą łapówki przy zamówieniach publicznych, którzy działając na styku prywatne, publiczne zbudowali swoje fortuny i mają racjonalne obawy, że w razie wprowadzenia rządów prawa będą w tarapatach. Natomiast oni potrafili, podobnie jak zadeklarowani, zdegenerowani agenci SB z lat PRL-u, potrafili wciągnąć do obozu lęku ludzi, którzy nigdy nie byli donosicielami, którzy nie zrobili żadnych krzywd, mimo że niekiedy rozmawiali z SB, ale udało się ich zapisać do obozów wrogów czwartej RP. Otóż wielcy złodzieje, którzy mają racjonalne podstawy, żeby się bać państwa prawa, potrafią tysiące urzędników, pracowników administracji, małych biznesmenów, którzy nie współtworzą zła w sposób kreatywny, tylko dopasowują się do chorych struktur, zapisać do obozu przestraszonych. W psychologii odróżnia się lęk, strach jak coś, co jest racjonalnie uzasadnione i lęk, co jest nieracjonalne. Ale nieracjonalny lęk może być siłą polityczną. Wyświetli się, nie wyświetli się, wyświetli się. Proszę Państwa, przechodzimy do pytań praktycznych. Czy są takie elementy systemu trzeciej RP, na które główna partia opozycyjna dzisiaj nie oddziaływuje, chociaż mogłaby to robić? Jakich beneficjentów tego systemu powinno się atakować, których neutralizować, a z którymi zawiązać sojusz wprost lub w sposób dorozumiany? Widzę niedosyt tego typu myślenia strategicznego. Odróżnienie tych środowisk, grup interesów, które należy atakować, tych, które wystarczy zneutralizować i takie, które się nadają na potencjalnych sojuszników. Myślę szybciej niż się przewijają slajdy, a może wolniej. Proszę Państwa, zły przycisk? To, czyli ja robię jedno, a tam drugie robią. Bo pan Filip Staniłko mówi, że żebym szedł do przodu, muszę lewy przycisk przyciskać. Nie wiem, czy to jest zgodne z moim temperamentem. Proszę Państwa, jakie w świetle tej diagnozy rysują się elementy planu politycznego? Potrzebne jest obniżenie poziomu i strachu, i lęku przez zmianę języka i wypromowanie nowych twarzy, albo przynajmniej operacje plastyczne niektórych starych twarzy.
Dalej, zapowiedź przemyślanej, selektywnej amnestii, która pewnej części biznesu da szansę na zalegalizowanie majątków, których i tak nigdy im nie odbierzemy, a ich strach co do tego wpycha ich w ręce przeciwników Polski. Wreszcie rozważenie prawnego zakończenia lustracji. W sensie badawczym, w sensie prawdy i fałszu lustracja będzie zawsze miała miejsce w kulturze politycznej. Natomiast w sensie prawnym ten system lustracyjny jest niewydolny i wytwarza więcej kosztów politycznych niż korzyści. Wreszcie to, czego nie widzę w strategiach głównej partii opozycyjnych, rozpoznawanie pól napięć między głównymi beneficjentami systemu trzeciej RP w celu, w jakim celu? Myślę, że pan prezes się domyśli. A jednak, no, proszę państwa, a teraz pewien głębszy poziom owego lęku tych, którzy w sensie długofalowym nie mają interesu w popieraniu systemu patologicznego. Ci lekarze i prawnicy, od których zacząłem jako modelowego przykładu elektoratu trzeciej RP, oni by płacili te podatki, gdyby byli przekonani, że państwo gra uczciwie i tych pieniędzy nie zmarnuje. I gdyby byli przekonani, że tak wypada i że inni też tak zrobią. Natomiast w sytuacji, w której oni są przekonani, że wszyscy obok oszukują, oni są w położeniu tych kenijskich wieśniaków, którzy sobie mówią, czy nawet kenijskich intelektualistów, którzy mówią sobie, jak ja nie będę korumpował, a wszyscy obok, to potraktują mnie jak dziwoląga i nic nie załatwię. I teraz to wszystko nakłada się na pewien głębszy mechanizm, który neurolog Antonio Damasio uchwycił, wprowadzając pojęcie markera somatycznego. Otóż ten neurolog mówi tak, jeśli analizujemy proces podejmowania decyzji przez ludzi, to zanim na przykład wyborca, dziennikarz, biznesmen dokona jakiejkolwiek analizy zysków i strat i zanim jego umysł racjonalnie zacznie myśleć, może ten Kaczyński miał rację, zanim sobie to wyartykułuje, to w organizmie człowieka, który jest na tej ścieżce rozumowania, zdarzy się coś istotnego. Gdy na myśl przyjdą mu złe skutki decyzji, wyobrazi sobie te państwo policyjne czasów PiS, nawet jeśli to będzie się działo przez mgnienie oka, w jego organizmie głęboko będzie doznawał nieprzyjemne uczucie w trzewiach.
To uczucie odnosi się do ciała i na poziomie ciała sygnalizuje odrazę wobec podjęcia decyzji w określony sposób. Damasio nazywa to markerem somatycznym. Otóż system trzeciej RP, czy było to planowane, czy nie, ale funkcjonalnie wdrukował takie markery somatyczne tysiącom, być może milionom Polaków łącznie z wyrafinowanymi profesorami, naszymi kolegami uniwersyteckimi. Jeśli nie znajdziemy sposobu rozkodowania tego, to żadne racjonalne argumenty nie trafią. No, to już teraz pojechałem w lewo, ale miało być w prawo jednak. No, proszę Państwa, w Polsce markery somatyczne ma wdrukowany obóz osób ciężko przestraszonych przez Jarosława Kaczyńskiego. Czy rozumiemy ten obóz? Czy rozumiemy ich sposób myślenia? Kto jest odpowiedzialny za komunikację z ciężko przestraszonymi? Czy wiemy, jakie terapeutyczne techniki, mówię w cudzysłowie, ale może cudzysłów jest zbędny, należy zastosować, by do nich dotrzeć? Na przykład informacja z 26 kwietnia bieżącego roku. Do końca roku pracę straci minimum 1600 bankowców. Banki tną zatrudnienie jak w czasach kryzysu. Część ze zwalnianych odnajdzie się w pośrednictwie. Czy w obozie czwartej RP mamy jakieś przesłanie, jakiś komunikat, jakąś ofertę dla tych ludzi? Jak należałoby ją zakomunikować? Jakimi słowy? Czyją twarzą? A teraz przechodzę, proszę Państwa, do naszego projektu. Otóż z tego bagna byle jakości trzeciej RP wynurzają się wyspy, które są takimi oazami polskości. Wynurza się archipelag inicjatyw patriotycznych. Skąd on się bierze? On się bierze ze słusznego wstydu. Jak powiedział mi jeden biznesmen z Torunia, człowiek sukcesu. Na pytanie, dlaczego pan zaczął w rozmaitych inicjatywach, dyskusjach, klubach patriotycznych działać? Powiedział, bo po 10 kwietnia było mi wstyd za moje państwo. Otóż to jest dobry wstyd, który może pomóc nam odbudować wspólnotę. Ale ten dobry wstyd współtworzy godnościowy elektorat. Ale to nie wystarcza. Dlaczego? Ten archipelag polskości składa się z setek, może już tysięcy projektów, których współtwórcy najczęściej wykorzystali już swój potencjał organizacyjny.
Archipelag cierpi na potężny deficyt umiejętności przywódczych, zdolności samoorganizacji na wyższym poziomie. Stworzyć klub Gazety Polskiej to jest zupełnie inna gra niż stworzyć większy organizm z licznych portali patriotycznych, bo wtedy, w tym drugim przypadku, trzeba zarządzać, jak to mówi Piotr Pałka, kieszonkowymi Napoleonami. A to już jest wyższa szkoła jazdy. I otóż, ale czy w tej sytuacji czeka nas praca organiczna? Nie. Twierdzę, że przed nami stoi praca turboorganiczna, jeśli wykorzystamy to, co współczesne nauki społeczne, co psychologia społeczna mówi o przywództwie. Przywództwo to już nie jest w dzisiejszych czasach synonim magicznej charyzmy, z którą ludzie się rodzą raz na 100 lat. Przywództwo jest rozkodowane na sekwencję umiejętności i można precyzyjnie opowiedzieć, jakim ścieżką szkoleń można wyselekcjonować osobę o takim potencjale. Archipelag sam je selekcjonuje, ale my ten proces możemy przyspieszyć. Jeśli zrobimy Kongres Polskości, uruchomimy projekt warsztatów niepodległościowego przywództwa, wreszcie coaching patriotyczny. To wszystko w ramach formuły, którą nazywam minimum patriotyczne. Proszę Państwa, ono ma więcej punktów, a ja sprowadzę do dwóch. Po pierwsze, pierwsze założenie tego minimum, które musi zaakceptować każdy, kto chce przynależeć do archipelagu polskości. Po pierwsze, że w świecie, jaki jest, jaki się wyłania, Polska i własne sprawne państwo jest nam potrzebne. I po drugie, długie zdanie teraz będzie. Można być dobrym Polakiem, nie będąc katolikiem. Można być dobrym Polakiem, nie będąc osobą wierzącą. Można być dobrym Polakiem, mając poglądy lewicowe, prawicowe albo nie posiadając jasności w tej materii. Ale nie można być dobrym Polakiem, nie rozumiejąc kulturowej i organizacyjnej roli Kościoła katolickiego w dziejach Polski. Moim zdaniem ten projekt, to jest do dyskusji, minimum patriotycznego wyznacza kontury polskości. Jak ktoś nie chce zaakceptować tych konturów, to wypisuje się z archipelagu i z Polski. Dziękuję bardzo.